E, witajcie moi mili e, w grze, no jakże bardzo wiekopomnej grze, e, w grze o koniach. Skoro mówię, że jest gra o koniach, czy trzeba w jakiś sposób to inaczej przedstawiać? No raczej nie, raczej nie, gra o koniach mówi wszystko. E, tekstury niskie, nie, nie, no wysokie, wysokie, o. Mam nadzieję, że nie wypiździ kompa. Dobra, nowa gra. Będzie grubo, będzie grubo.
To naprawdę piękne móc znowu tutaj być. Ferie zawsze tak niemiłosiernie długo się ciągną, gdy jestem z dala od akademii. Cieszę się, że będę znowu mogła zobaczyć Kasię i Elizę i Maxa, no i konie, i mojego źrebaka. Nawet jeśli tutaj wiele się zmieniło i wielu twarzy nie pamiętam. Myślę, że to był dla nas wspaniały rok. No, a pani Milan zarządziła przed feriami wielkie zmiany. Dziwię się, co ja tutaj nawyrabiałam.
<laughs> Beka.
Witaj, Paulina.
No.
Dobrze, że znów jesteś u nas. Są już prawie wszyscy. Idź teraz do swojego pokoju i rozgość się. Chyba wciąż pamiętasz drogę.
Pewnie, dziękuję pani Milan.
Nie mów mi, jak mam żyć. Różne istoty mogą cię załatwić, gdy będziesz w lesie nieostrożna. Weź zawsze swojego konia. Dobra. Plac przygody. Jak ją trzepie! O ja! Widzieliście to? Jak... Jakieś zaburzenia chyba ma. Ja, tragedia. Ile pierwszy dzień przyjechała do akademii, już naćpana.
Hej, no jesteś w końcu. Już myślałam, że się nie zjawisz.
Mama chciała mi jeszcze to i owo poopowiadać. Przecież wiesz, jaka jest. Już myślałam, że mnie w końcu nie wypuści.
No coś ty, miałabym tu spędzić rok bez ciebie? Jak miałabym to wytrzymać? Wszystkie zołzy też już są.
Pokój trzy?
Ta, chcesz się przejść?
Przynajmniej powiemy krótkie cześć.
Zaraz obok mieszka Eliza, ma nową współlokatorkę. Nazywa się Ariana czy jakoś tak. Myślę, że jest Rosjanką czy coś.
W ogóle y, sam dubbing stoi tutaj na bardzo wysokim poziomie. Chciałbym zaznaczyć, że no, jest, było to profesjonalne studio, nagrywało w ogóle i prawdziwi aktorzy. Jaki świr, jaka morda, nie?
Masz rację.
<laughs> No wiem, że mam.
Masz rację.
Znajdź bibliotekę teraz, tak? Tak, przywitaj Alana tam gdzieś, w bibliotece. Otwierać. Alan Gay. <laughs> Alan Gay.
Hej, Paulina! Fajnie, że już jesteś.
To aż taka niespodzianka?
Hej Alan, fajnie, że jesteś gejem.
Naprawdę jest super. Ach tak, może powinnaś zajrzeć do Maxa, czeka już na ciebie.
W stajni?
Tak.
Co kuźwa, do każdego teraz będę miał chodzić, no ja pierdzielę.
Dobrze, rozejrzę się za nim. Do zobaczenia, panie Norka.
Jeszcze chwileczkę, Paulino.
Co jest?
Wiesz, cenię ciebie i oczekuję po tobie bardzo wiele. Mam wielu przyjaciół i partnerów biznesowych, którzy posiadają konie. To rumaki, które muszą być w ciągłym ruchu.
Mm. Mm.
Jeśli tylko masz na to ochotę, możesz je ujeżdżać, a przy okazji jeszcze zarobić. Co ty na to?
<laughs>
Brzmi wspaniale. Dziękuję za propozycję, panie Norka, oraz za zaufanie.
Żaden kłopot. Praca nie jest stała. Odezwij się do mnie co jakiś czas. Jeśli coś będzie, to wtedy możesz się tym zająć.
W porządku.
Nie mam więcej pytań, nie?
Dziękuję.
Nie mam więcej pytań. Ten też tak z mordą niewyjściowo zbytnio.
Droga Paulinko, <laughs> myślałem, że czesanie już nie dla ciebie.
Spokojnie, przecież nie zrezygnuję z kolejnego roku w najlepszej na całym świecie Akademii Jeździeckiej.
O, co za komplement. Słuchaj, zajrzymy do olbrzyma?
No jasne! Jak bardzo się poprawił?
Jest wspaniały. Jak tęsknił za tobą każdego dnia.
Chętnie bym się z nim przywitała.
Pewnie.
Gdzieżeś go tak ututłał, no? Zgrzebło, dobra. Jazda. Z niego napieprza kurzem. Dupę, dupę myjemy, dupską. Gdzież go tak ututłali, no? Gdzieżeś się szlajał? A szybciej to, to jak? Dwójkę jak wrzucić? No jedź. A, dobra, już wiem. Skok. E, fizyka. O, to już wiemy, jak hamować skutecznie. Wróć do akademii, porozmawiaj z Kasią. No, to fajne misje są ogólnie, bardzo rozbudowane. Podoba mi się to. Skręcaj, kuźwa, skręcaj, ale nie tak mocno, no. <laughs> Powoli ogarniam sterowanie. W dupie mam tego konia, zostawiam go tutaj. Hamuj tylko. Hamuj, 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 <laughs> hamuj. Ja. Ja mam swoje metody na hamowanie i nikt mi nie powie, że mam złe. No i stoi od razu. Weź tam ktoś go zamieść do stajni, bo ja mam to generalnie w tym. Witam!
Znów tu jesteś. Byłaś na przejażdżce?
Nie.
No gadaj już.
Wino.
Ślady potajemnego spotkania. Butelka po piccolo, plastikowe kubeczki i chusteczkę, na której były ślady szminki.
O! O! Nie! Dobra, kiedy zaatakują cię w lesie potwory, możesz użyć czaru. Dobra, no nieważne. Można iść spać. Konia, mam nadzieję, ktoś odprowadzi.
Paulino, Max powiedział mi, że nie dbasz należycie o swojego konia.
Co za łajza!
Troska o zwierzęta jest elementem nauki, podobnie jak testy czy turnieje.
Jaki kabel, ty! Ty, ale dobra, co z ryjem skaczesz od razu?
Jeśli się pod tym względem nie poprawisz, będziesz miała nieprzyjemności.
Weź! Dobra, nie miał.
Dziękuję bardzo pani Felber, dziękuję bardzo pani Moreau. Jestem pewna, że zbliżycie się do siebie w następnych miesiącach. Chciałabym wam przypomnieć, że każdego dnia zajęcia odbywają się w klasach oraz że w każdy piątek piszecie test z materiału zrealizowanego w tygodniu.
No ja pier...
Proszę również o...
Uważaj na zombie, polują nocą, dobra? Można umyć konia albo położyć na to pałę i spać. Idziemy spać. Dobra, dobra, dobra. Utrzymuję go na drodze, już jest dobrze, że utrzymuję go na drodze. Już się nie wyrywa mi. Ale trochę czasem spowalnia, bo tu trzeba wolniej sprzęgło zwalniać, zauważyłem, i wtedy on, on ładnie rusza, bo tu to nie jest tak jeden, dwa, zero, jeden to sprzęgło, tylko takie, wiecie, musicie powoli odpuszczać i wtedy... O! Okej.
Może mimo to chciałabyś usłyszeć wprowadzenie.
Nie.
Nie, dziękuję. Wiem, co robię.
A już od razu, tak? czterdzieści sekund, dobra, jazda. Skok. Dobre. Skręcaj, skrę... No ale, ale... No skręcaj! Pyc. O ja, to było trudne.
To był super pokaz, choć długo cię nie było. Ćwiczyłaś gdzieś potajemnie?
Prawie umarłem.
Prawdę mówiąc, nie, ale kilka razy pojeździłam konno. Jestem dumna, że nie wyszłam jeszcze z wprawy.
Jeśli nie będziesz pewna, co trzeba zrobić, zapytaj Maxa. On ci pomoże.
Tak, i potem na, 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 nakabluje na mnie. No i...